4 dni koncertów i wydarzeń muzycznych 16. Festiwalu Kompozytorów Polskich za nami. Bielski samorząd przygotowuje się do reorganizacji miejskiej bazy oświatowej. Projekt został właśnie przedstawiony do zaopiniowania przez wszystkie zainteresowane strony. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przystąpił do realizacji pionierskiego w skali kraju projektu, mającego doprowadzić do bardziej efektywnej współpracy instytucji rozwiązujących problemy społeczne. Beskidzki Festiwal Dobrej Energii to nazwa imprezy mającej upowszechniać wśród bielszczan i nie tylko nawyki związane z poszanowaniem energii, a co za tym idzie zmniejszeniem zanieczyszczenia powietrza, którym oddychamy. Park Słowackiego i najbliższe otoczenie czeka gruntowna modernizacja. 4 dni koncertów i wydarzeń muzycznych 16. Festiwalu Kompozytorów Polskich za nami. To był przełomowy festiwal co najmniej z kilku powodów. Najważniejszy jednak, po raz pierwszy zabrakło na nim patrona imprezy profesora Henryka Mikołaja Góreckiego, który zmarł tuż po poprzedniej edycji festiwalu. Po drugie, zmienia się również, można powiedzieć, ewoluuje jego program. W tym roku poza pierwszym inauguracyjnym koncertem poświęconym pamięci zmarłego patrona, wszystkie pozostałe prezentowały muzykę filmową wielu polskich autorów. 16. edycja była też szczególna, bo od teraz zmienia nazwę na Festiwal imienia Henryka Mikołaja Góreckiego. Podczas inauguracji koncertu w kościele pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbe w obecności najbliższej rodziny profesora odczytano akt nadania festiwalowi oficjalnej nazwy.
Bardzo bym prosił tutaj, jeśli mogę, panią Jadwigę, bo proszę Państwa, festiwal już nie może być pod patronatem pana profesora i w uzgodnieniu tu z panią Jadwigą, z rodziną pana profesora Góreckiego ustaliliśmy, że będzie to festiwal imienia profesora Góreckiego i w tej chwili chcemy oficjalnie ten akt wziąć i tego aktu dokonać. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt odczytać dla Państwa uroczysty akt nadania. Festiwalowi Kompozytorów Polskich w Bielsku-Białej nadaje imię profesora Henryka Mikołaja Góreckiego. Podpisano Jadwiga Górecka, Bielsko-Biała, 5 października 2011 roku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani Jadwigu. Dziękuję również Dominikowi zajęciu energii.
Bielski samorząd przygotowuje się do reorganizacji miejskiej bazy oświatowej. Projekt został właśnie przedstawiony do zaopiniowania przez wszystkie zainteresowane strony. Dokument, który opracował Miejski Zarząd Oświaty w Bielsku-Białej, został opublikowany na stronie internetowej tej instytucji i liczy sobie 46 stron. Punkt po punkcie autorzy starają się w nim wytłumaczyć zasadność wprowadzenia zmian i choć wiadomo, że nie wszystkim może się on spodobać, redukcje i przenosiny są wręcz konieczne. W Bielsku-Białej od lat spada liczba uczniów, a nakłady na oświatę wciąż rosną. To teza, z którą zgodzić się muszą wszyscy, a budżet miasta nie jest z gumy. Zegar został więc włączony. Projekt, który ma zachęcić do dyskusji, jest upubliczniony, a efekt ma być taki, że gdy zegar stanie 1 września przyszłego roku, sieć bielskich placówek oświatowych powinna być zgodna z możliwościami miasta i faktycznymi potrzebami edukacyjnymi.
Temat jest bardzo trudny, ponieważ taka reorganizacja dotyka tkanki najbardziej czułej, uczniów, nauczycieli, rodziców. Jest to bardzo trudne zagadnienie, ponieważ wszyscy sobie zdajemy sprawę, w jakich warunkach funkcjonuje oświata. W związku z tym te zmiany, które z punktu widzenia racjonalizacji wydatków wydają się właściwe, niosą za sobą skutki społeczne. I o tych skutkach społecznych należy dyskutować i stąd właśnie tak wcześnie przedstawiony projekt, aby wszelkie możliwe trudności, okoliczności, na które nam nie udało się natrafić, bo jeszcze raz powtarzam, w naszej ocenie projekt jest dopracowany, ale być może z punktu widzenia nawet pojedynczych zespołów ludzkich, rad pedagogicznych czy nawet nauczycieli, jakieś zagadnienia umknęły. I stąd jest ta forma debaty jak gdyby, gdzie oczekujemy na informacje od wszystkich, którzy chcą, czy widzieliby modyfikację tego projektu. Oczywiście mówimy o modyfikacjach merytorycznych. Stąd tak wcześnie, rok przed zmianami to proponujemy, żeby nie było presji, że to już za tydzień czy za miesiąc nawet, że już sesja, że już radni muszą decydować. Jest czas na to, żeby każdy mógł spokojnie swój pogląd wyrazić. Mało tego, chcemy te poglądy potem zebrać, stąd ta data listopadowa, zebrać i przedstawić, żeby ci, którzy mają decyzję podejmować, a więc Rada Miejska, miała jakby punkt widzenia także drugiej strony. W związku z tym wydaje mi się, że to jest wystarczające zabezpieczenie, żeby projekt był przedyskutowany, czy ma te walory, które w naszej ocenie występują. Oczywiście zmiana generuje wiele problemów dla poszczególnych osób, dla poszczególnych nauczycieli czy dla zespołów klasowych i stąd ta nasza propozycja, która ma jak najmniejsze skutki negatywne przynieść, na przykład przenoszenie całych zespołów klasowych, bo chodzi o to, żeby tą sieć zracjonalizować, a nie żeby zaprzepaścić dotychczasowy dorobek uczniowski i nauczycielski.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przystąpił do realizacji pionierskiego w skali kraju projektu, mającego doprowadzić do bardziej efektywnej współpracy instytucji rozwiązujących problemy społeczne. Projekt jest innowacyjny i niesie ze sobą wielkie możliwości. Aby zdiagnozować problemy i móc je potem rozwiązywać, potrzebne są narzędzia. Pierwsi wiele lat temu opracowali je Amerykanie i z powodzeniem wykorzystują do dziś. Mowa o mapach pokazujących z dokładnością do ulicy występujące na niej problemy. Bielski MOPS chce stworzyć oprogramowanie, które najpierw przetestuje na jednej dzielnicy, a później zamierza rozwijać i wdrażać szerzej, propagując go w całej Polsce. Do tego potrzebna jest współpraca wielu instytucji, które później z mapy będą mogły korzystać.
Taki cel jest tego projektu, żeby właśnie wypracować metody współpracy pomiędzy instytucjami pomocy społecznej, różnymi, nie tylko ośrodkiem pomocy społecznej i instytucjami rynku pracy. Również współpraca z organizacjami pozarządowymi tutaj będzie również wchodzić w grę.
Panel ekspertów, który zorganizował Bielski MOPS, zgromadził przedstawicieli instytucji, które mogą i powinny włączyć się w projekt oraz ludzi nauki prezentujących możliwości i korzyści płynące z posiadania przygotowywanej mapy problemów.
Będziemy mogli zobaczyć koncentrację różnych zjawisk i problemów społecznych, które będą oznaczone różnymi kolorami. Czyli będziemy mogli zobaczyć, jaka jest skala występowania problemów społecznych, na przykład jeśli chodzi o sferę ubóstwa, o sferę przestępczości, o bezrobociu, o tym, gdzie się koncentrują nawet zjawiska przestępczości pod kątem sprawców, gdzie dane przestępstwo zostało popełnione. Także wydaje mi się, że takimi mapami mogą być zainteresowane również służby, które dbają o bezpieczeństwo w mieście.
Beskidzki Festiwal Dobrej Energii to nazwa imprezy mającej upowszechniać wśród bielszczan i nie tylko nawyki związane z poszanowaniem energii, a co za tym idzie zmniejszeniem zanieczyszczenia powietrza, którym oddychamy. Idea zacna, a w Bielsku-Białej stara się ją upowszechniać Biuro Zarządzania Energią przy Urzędzie Miejskim w Bielsku-Białej. Część mieszkańców już uczestniczy w międzynarodowym projekcie Engage, realizującym w skali europejskiej ideę obniżania zużycia energii i zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza. Stąd w jego ramach na plakatach znaleźli się tzw. ambasadorzy poszanowania energii, propagujący i stosujący w codziennym życiu zasady oszczędzania energii. Festiwal, który 21 i 22 października odbędzie się w Galerii Sfera, ma w przystępny sposób poprzez pokazy, konkursy, zabawy, taniec i multimedia przybliżyć projekt Engage i nakłonić do jego realizacji z zyskiem dla naszego wspólnego zdrowia, a przy okazji i portfela.
Wystarczą bardzo małe kroki. Wystarczy, tak jak żeśmy to kiedyś wyliczyli, 1% zmniejszenia zużycia energii.
Każdego z mieszkańców miasta da w rezultacie 6200 ton emisji dwutlenku węgla mniej. Te kroczki mogą być bardzo niewielkie, typu oszczędzanie w formie zmiany oświetlenia na energooszczędne, czy gaszenie po prostu niepotrzebnych odbiorników energii, zakręcanie wody, która się niepotrzebnie leje, czyli bardzo proste rzeczy.
Park Słowackiego i najbliższe otoczenie czeka gruntowna modernizacja. Jeden ze starszych i chętnie odwiedzanych parków sąsiadujący z Bielskim Centrum Kultury od lat istnieje w niezmienionym kształcie. Wszystko wokół się zmienia, pora zatem dostosować i park do potrzeb współczesności. Projekty są już gotowe. Zasadniczy drzewostan zostanie całkowicie zachowany. Zmiany dotyczą przebudowy alejek i związanej z nimi infrastruktury. W parku pojawi się nowe oświetlenie, na jego obrzeżach parking, a całość zostanie ogrodzona.